Hej! Możemy przejść do tematyki, która określana jest jako if-else, albo inaczej instrukcje sterujące, albo jeżeli mielibyśmy sobie powiedzieć abstrakcyjnie, to będzie coś takiego. Jeżeli masz osiemnaście lat, to możesz zrobić prawo jazdy, a jak nie masz osiemnastu lat, to tego prawa jazdy zrobić nie możesz. I właśnie kierując się tym przykładem, napiszemy sobie teraz int age równa się na przykład siedemnaście i teraz napiszemy tak: if age jest większe równe osiemnaście, sout enter, możesz mieć prawko, else sout enter, nie możesz mieć prawka. Wykrzyknik. Jeżeli teraz uruchomimy ten program, to możesz zwrócić uwagę, że siedemnaście nie jest większe równe osiemnaście, czyli wynik tego będzie false. To znaczy możesz mieć prawko, w tym momencie nie zostanie wydrukowane z tego powodu, że ten warunek jest fałszywy. I w takim przypadku został wykonany ten drugi fragment kodu, nie możesz mieć prawka. Czyli widzisz w tym momencie, że działa to w ten sposób. Albo wykona się to, albo wykona się to. Ten fragment kodu wywoła się wtedy, jeżeli to, co jest tutaj, jako wynik da nam prawdę, czyli jeżeli to jest prawdziwe, to wykona się ten fragment kodu. Jeżeli natomiast to jest fałszywe, czyli jest nieprawdziwe, to wywoła się wtedy ten fragment kodu. To znaczy można powiedzieć, że ta konstrukcja działa troszeczkę jak taki albo to, albo to, takie rozwidlenie, można powiedzieć. Albo to, albo to, to znaczy albo masz więcej, albo tyle samo lat, co osiemnaście i wtedy to prawko możesz mieć, a jeżeli tak nie jest, no to wtedy tego prawka mieć nie możesz. I to jest bardzo podstawowa konstrukcja instrukcji sterującej, to znaczy ona steruje nam, czy zostanie wykonany ten fragment, czy zostanie wykonany ten fragment. Zwróć uwagę, że nie jest tak, że wykonał się i jeden, i drugi naraz. Ok? Można tą konstrukcję troszeczkę bardziej skomplikować, dlatego że mogę tutaj napisać teraz else if i na przykład powiemy sobie, że jeżeli age jest większe równe osiemnaście, to możesz mieć prawko, jeżeli age będzie większe równe szesnaście i jednocześnie age jest mniejsze od osiemnaście, to napiszemy sobie tutaj, to najpierw skopiuję i przełożę to w tym miejscu kontrol C, kontrol V, kontrol Y, żeby tę linijkę wyrzucić. Tutaj stawiam Enter i w tym miejscu napiszemy sobie sout, Enter, No dobrze, ale tylko z rodzicem na pokładzie. Na przykład, tak mi przyszło do głowy i teraz tutaj napiszemy sobie else. Tutaj otworzę ten nawias klamrowy, to w tym momencie zrobimy coś takiego control shift, strzałka do góry, strzałka do góry, strzałka do góry. A widzisz, co IntelliJ potrafi? Tutaj backspace i w tym momencie będzie to wyglądało w ten sposób. Jeżeli to uruchomimy, to możesz zwrócić uwagę, że mam osiemnaście lat, czyli ten warunek jest spełniony, mój wiek jest większy bądź równy osiemnaście, możesz mieć prawko. Jeżeli tutaj napiszemy siedemnaście i uruchomimy ten program, to możesz zwrócić uwagę, że siedemnaście jest większe równe szesnaście, ale jest mniejsze od osiemnastu. Dlatego wchodzimy w to, w ten fragment wywołania, czyli na ekranie drukuje się w tym momencie no dobrze, ale tylko z rodzicem na pokładzie. Jeżeli natomiast napiszę szesnaście, to znowu wywoła mi się ten fragment no dobrze, ale tylko z rodzicem na pokładzie. Jeżeli tutaj natomiast napiszę teraz piętnaście, to wydrukuje mi się trzeci fragment, czyli nie możesz mieć prawka. Czyli widać na podstawie tego zachowania, że albo ten fragment, albo ten fragment, albo ten fragment. Ta konstrukcja nazywana jest konstrukcją sterującą if, else if, else if. Tych else ifów można tutaj napisać dużo, to nie jest jedynie możliwy taki zapis, jak jest w tym momencie widoczny na ekranie i ten zapis służy do tego, żeby sterować przepływem działania kodu, to znaczy jeżeli ja chcę wymusić na moim programie, że pod jakimś warunkiem ma być wywołane to, a pod innym warunkiem ma być wywołane co innego, a pod jeszcze innym warunkiem ma być wywołane co innego, to ta instrukcja właśnie do tego służy. I to nie jest konstrukcja tylko dostępna w Javie, ona jest popularna w różnych innych językach programowania. Natomiast jeżeli chodzi o instrukcje sterujące if else, to jest tyle. Możemy przechodzić do następnego materiału. Dzięki, hej!